Siemanko, witam Was. Dzisiaj wybrałem się na poszukiwania w miejsce, gdzie kiedyś była granica pomiędzy Rzymianami a Germanami. Są tu jeszcze pozostałości tego muru. Zaraz Wam pokażę. Tutaj tak wygląda. Jeszcze zachował się taki kawałeczek. Tak więc mam nadzieję, że dzisiaj może wpadną jakieś rzeczy właśnie z tamtego okresu. Jakieś pozostałości po Rzymianach. Mam nadzieję, że coś wpadnie ciekawego. Więc widzimy się za niedługo już na miejscu. Teraz idę, szukam miejscówki. Tutaj są jeszcze jakieś właśnie niby chatki, które właśnie w tamtych czasach były. Na pewno to jest odnowione. I tak to wygląda. Idę dalej. Gdzieś w las. Dzisiaj znów nie jestem sam. Jestem z moją pomocniczką. Może przyniesie mi szczęście i znajdziemy złote monety rzymskie.
Tutaj rozbijam swój obóz, hamaczek i zaczynamy działać. No, trzeba przyznać, że w lesie jest dobry klimacik. Wygląda troszeczkę, jakby po jakieś tornado przeszło, ale przynajmniej będzie się fajnie chodziło. Z tego, co widać, nie jest zarośnięte, jest good. Pierwszy sygnał, czwóreczka. Niby nieciekawy sygnał, ale że jest jako pierwszy, to go sprawdzę. No i mamy pierwszego gwoździa, ale to jest na pewno bardzo stary gwóźdź. Widać, że już swoje przesiedział w ziemi. Podejrzewam, że właśnie z tamtych czasów, gdy jeszcze Rzymianie tutaj sobie żyli. No przynajmniej tak mi się wydaje, że to jest gwóźdź, ale raczej tak. No ale mówię, już jest bardzo zjedzony. Idziemy dalej. Po złote monety rzymskie, mam nadzieję. <laughs> Kolejny sygnał, czwóreczka. Normalnie bym nie kopał, ale zobaczymy. W tym miejscu mam nadzieję, że trafimy na coś fajnego. Aha.
Taki oto bolec. Jakby część czegoś, ale czego nie mam pojęcia. No i też zapewne bardzo stare. Zobaczmy, co tam jeszcze. Jeszcze coś tam mamy. Aha, tak jakby dalsza część tego. Wygląda to jakby jakaś podkowa mała czy coś takiego, ale z czego? Po złożeniu no to takie coś. Jak widać, nieraz i warto wykopać sygnał właśnie czwórkę. Zwłaszcza w takim miejscu jak tutaj. No nic, będę kopał wszystko, co popadnie. Lecę dalej. Kolejny sygnał czwóreczka. No. Chyba mam jakąś monetkę. Nie wiem, co to może być. Wygląda jak moneta, ale bardzo zajechana. Może się coś tu uda wyczyścić w domu, ale albo monetka, no raczej tak. Tylko że już jest naprawdę w kiepskim stanie. No, ale ciekawe, ciekawe. Tym bardziej, że sygnał był czwóreczka, normalnie bym tego nie kopał. A tu taka niespodzianka. Jeszcze coś leży.
No i jest i gwózdek. Też na pewno stary. Tak samo jak i ta moneta. No dobra. Monetka ciekawa. Szkoda, że w takim stanie. Ale to tylko świadczy o tym, że na pewno ma swoje lata. Zobaczymy, co w domu po wyczyszczeniu się okaże. No to jak na początek jest dobrze. Lecę dalej. Następny sygnał. Zaraz koło tej monety. Ale coś będzie bardzo głęboko chyba. No ale spróbujemy. Jest tu takie coś. Nie wiem, czy jest to końcówka gwoździa, czy to może być jakaś wpinka do czegoś. Jest takiego zakończone ostrym. I tu coś jest, jakaś główka. Nie wiem, co to może być. Może coś się oczyści, ale wątpię, bo tutaj jest też w takim stanie, że tak jakby wpinka do czegoś, nie? Może być jakby, nie wiem. Zobaczymy, może się coś uda w domu wyczarować. Dobra. Lecimy dalej. Fajne drzewko. Fajnie się przewróciło. Może by się tak na nie wspiąć. No. Konkretnie walnęło. Teraz mały cyrk. Akrobata.
Poszukiwacz akrobata. Co? No. I znów sygnałek. I to taki dosyć ciekawy. No i kuleczka. Jest pierwsza kuleczka. Muszę przyznać, że miejscówka jest fajna. Podoba mi się coraz bardziej tu, bo w sumie chodzę może pół godziny, a już wpadło takich dosyć ciekawych. Monetka, kulka, jakieś gwoździe, jakaś podkowa malutka. Także nie jest źle. Chyba odwiedzę to miejsce częściej. Sygnał czwórka znów. Chyba po dzisiejszym dniu zacznę kopać więcej takich sygnałów. Kurde, chyba mam coś fajnego. Czy to nie będzie jakiś sztylet albo coś?
Ha, mam jakiś nożyk, sztylet albo co to było, nie wiem. Jakiś nóż. Chyba będzie, na pewno będzie z tamtej epoki. No proszę. To mi się podoba. Pierwsza taka rzecz, jaką znalazłem. Mały, bo mały, ale jest. Fajnie. No jednak sygnał czwóreczka okazał się znów trafny. Fajnie, cieszy mnie to. Jest motywacja do dalszych działań. Lecę dalej. Daleko nie muszę lecieć, bo mam kolejny sygnał obok. Znów czwóreczka. Zaraz obok tego miejsca, gdzie znalazłem właśnie ten sztylecik. Czy nóż. Nie wiem, jak to nazwać. Nie wiem, co to jest. Jakiś taki kawałek metalu. Lecę dalej w drogę. Mam nadzieję, że jeszcze coś ciekawego wpadnie. A dzisiaj same czwórki. Kolejny gwózdek do kolekcji. Też bardzo stary na pewno. Lecimy dalej.
Czwóreczka. To jakiś drut. To jakby kolczatka. No cóż. Dość ciekawy sygnał. Ech, co my tu mamy? No coś z paska jakiegoś. Kto wie, czy to nie jest czasami nawet i z jakiegoś tam, czy zbroi, jak to tam, nie wiem. Bo tu jest jakby skóra, a tu jest właśnie metalowy jakiś gwóźdź. Znaczy taka zapinka, nie? Ciekawe, ciekawe. Czy to nie jest właśnie coś takiego, jakiegoś ubioru, może rzymskiego, czy coś w tym stylu. No to dalej. I standardowo tu czwóreczka. No i tym razem coś takiego. Zaliczam to do złomu. Ale kto wie, co to mogło być. Dość ciekawy sygnał. <clears throat> Lecz obawiam się, że będzie ciężko wykopać, bo akurat będzie gdzieś pod korzeniem. Ale spróbujemy. O, chyba nie ma szans. Coś tam wyczuwam, ale Cóż, udało mi się tylko wyciągnąć takie jedno kółko. Chyba było to z czymś połączone. Troszkę się spociłem. No, ale się udało wytargać dziada. Mała przerwa na mały posiłek. Jak do tej pory jestem zadowolony. Tylko jest jeden taki minus, że za późno tutaj przyjechaliśmy. No i w sumie już jest godzina pół do siódmej. Także jeszcze z pół godzinki. Może jeszcze jedną rzecz jakąś znajdę i to będzie na dzisiaj na tyle. Ale wiem jedno, że na pewno tutaj jeszcze wrócę i to nie raz. I na pewno wcześniej. Fajne miejsce. Zjem i lecę jeszcze dalej. Jeszcze jedno znalezisko i kończę. Kolejna czwóreczka. No i będzie to już ostatni sygnał na dzisiaj. Już jest 7:00. Trzeba się pomału pakować. No jeszcze kawałek drogi przed nami. Ale muszę przyznać, że dzisiejszy dzień zaliczam do udanych. I na pewno wrócę tutaj niedługo. Coś mi mówi, że to gwóźdź. No nie jest to gwóźdź, a jest to tak jakby ogniwko jedno od łańcucha. Tak mi to wygląda. Tak więc to będzie na dzisiaj na tyle.
Dzięki Wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało, bo mi się podobał akurat dzisiejszy wypad. Choćby ze względu na ten właśnie sztylecik. Życzę Wam jeszcze miłego wieczorka. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Yo!